Siema, siema. No słuchajcie, po 3 latach czekania mamy to, co właśnie widzicie. Mamy oficjalnie Renault Range T. No i co, dzisiaj sobie sprawdzimy tak na szybko, na prędce, co tutaj, jak wygląda i w ogóle o co chodzi. No i słuchajcie, zacznijmy może od konfiguracji. Ja dzisiaj pokażę Wam to na zupełnie gołym profilu, bez modyfikacji. To jest mój profil na multiplayera. Dodatkowo bez żadnych DLC typu kabinowe tam dodatki, wiecie, te akcesoria, DLC cabin, coś tam, accessories. Pokażę Wam tak jakby na gołej grze, jak to wygląda, żeby było wiadomo od początku co i jak. Więc tak, jeśli chodzi o kabiny, dwie kabiny, sleeper i wysoki sleeper. Myślę, że dzisiaj skonfigurujemy sobie tego wysokiego sleepera. Podwozia, zwykłe podwozia SCS-owskie, tu nie ma nic, żadnych rewelacji, poza tym, że mamy tutaj z powiększonym zbiornikiem jedno podwozie 4x2 i czymś tutaj, nie wiem co to jest. Nie wiem, nie wnikam, ale jest przy podwójnym, znaczy przy większym zbiorniku jest coś takiego tutaj też z tyłu. Kto wie co to jest, to napiszcie, z ciekawości też się dowiem chętnie. Jeżeli chodzi o silniki, oczywiście wszystkie w Euro 6, 380, 430, 440, 460, 480 i 520 koni. Zrobimy sobie 480, bo tak, żeby było bez przegięć. Skrzynię biegów tutaj to niewiele Wam powiem, bo nie mam pojęcia, co te skrzynie mają do siebie. Nie interesowałem się nigdy renówką, więc jakieś skrzynie OptiDriver, automaty, no oczywiście 12-biegowe. Tutaj niby 12 plus 2. No nie będę tutaj, wiecie, technologiczne, techniczne szczegóły wchodził, bo się na tym nie znam, nie oszukujmy. Pokazuję Wam model, a nie omawiam technicznie co i jak. No i to, co jest chyba najmilszym zaskoczeniem, przynajmniej dla mnie, wnętrze, które wygląda moim zdaniem naprawdę dobrze. Tych wnętrz mamy tutaj kilka wariantów. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć wariantów do wyboru. Z czego jedno jest prawdopodobnie, nie wiem, czy przed liftem, czy co, 2013 i nie 2013, z tego co widzę różnią się, zdaje się tylko tutaj na konsoli centralnej mamy jakiś inny GPS, to czy tam wiecie, komputer generalnie To trzeba będzie zobaczyć w praktyce. Jeszcze tego samochodu nie kupiłem, nie siedziałem w nim jakby we właściwej grze. Nie wiem, jak wygląda tutaj kwestia tego GPS-a i kwestia komputera pokładowego. To jest coś, na co też czekam, żeby zobaczyć, ale uczciwie najpierw zrobimy konfigurację samochodu od początku. Następnie wnętrze ekskluzywne 2013 i znowu to samo, tylko nie 2013. I Exclusive Black, tutaj widzicie, smutno, czarno, lipnie. Mi się to nie podoba. Jeśli chodzi o kierownicę do tych wnętrz, kierownicę mamy trzy. Zwykła, skórzana, skórzana ta do brązowego wnętrza. Do tej wersji black, czyli z takim niby karbonem czy czymś. No moim zdaniem to akurat wygląda chujowo, ale wiecie, tutaj nie będziemy się sprzeczać odnośnie tego, co się komu podoba. Ja myślę, że zrobimy sobie na spokojnie taki skromny zestawik dzisiaj. Nie za bogaty, tylko taki bardzo przeciętny, o tak powiedzmy. Jak chodzi o kolory, tu jest dosyć ubogo. Standardowych kolorów są tylko trzy, plus jakieś takie o... No dobra. No może cztery, tak, bo mamy jeszcze czarny, poza tym własny kolor i potem się zaczynają metaliki. Jest jeden dodatkowy metalik względem tego, co jest normalnie. Normalnie są tylko te dwa w każdym innym trucku. Tutaj jeszcze jest coś takiego, co chyba zostawię sobie, bo wygląda ładnie. No i własny metalik i potem już różne pierdoły malowania. I teraz to, co się chyba tutaj najlepiej prezentuje, czyli możliwość konfiguracji na zewnątrz. Może idźmy od dołu. Zwykłe jakieś tam rurowanie na dół, to ja tego nigdy nie używam. Dalej konfiguracja zderzaka z tą częścią zewnętrzną malowaną albo plastikową. Ustawimy sobie plastikową, wiecie, że ja lubię skromnie. Osłona grilla tylko plastikowa do wyboru. Tu są kolejne jakieś tam bulbary. <clears throat> Dalej co? Dalej to, co mi się podoba w ten sposób, czyli ta część powiedzmy ozdobna, tak to nazwijmy, przodu. Tutaj znowu to jest tylko plastik, tutaj mamy znowu do wyboru tą obwódkę, górną część osłony i myślę, że zostawię sobie to w ten sposób, mi to leży. Jak chodzi o światła, halogeny i ksenony, tutaj przy samym świeceniu kolor tej, no powiedzmy, w soczewce tego nie widać. Prawdopodobnie jest różnica w kolorze światła na glebie, jakby jedziemy samochodem. Także zostawimy sobie może ksenony. Czemu nie?
Tu mamy jakiś odblask, może być pomarańczowy, może być biały. Pomarańczowy wygląda trochę jakoś tak dziwnie, więc to zostawię białe. Nie możemy tego usunąć, jak widzicie, więc no to tak musimy zostawić. Dwa warianty schodków, czarne albo takie chromowane, niby coś w tym stylu. Ale chyba tu wlecą czarne, jakoś tak bardziej dyskretnie. Idąc dalej, co mamy? Mamy tutaj ten schowek, może być albo plastikowy, taki w kolorze tym, dopasowany do tego przodu, albo malowany. Właściwie zostawimy sobie tak. Opony, felgi, tego nie będziemy ruszać, bo to jest tam wiadomo, każdy ma swoje modyfikacje i tak dalej, i tak dalej. Poza tym jest standard. Dalej tutaj ten fragment schodków, obudowa tych schodów albo malowana, albo plastikowa. Nic bez rewelacji żadnych. Na spokojnie. Teraz klamka, tutaj też szału nie ma, poza tym, że ten chromowany wariant wygląda trochę dziwnie, więc tutaj myślę, że pójdziemy w plastik. No bo czemu nie? Lusterka chromowane sprowadzają się tylko do tych listewek po bokach. Dla mnie kompletnie bez sensu. Poza tym mamy plastik tego koloru, też znowu to dopasowany tutaj do przodu, albo czarny plastik. Taki dosyć nudny, że zostawimy tak. I co dalej? Tutaj mamy tylko dwa warianty tego daszka, także chyba zostawię to w ten sposób. Rama przedniej szyby. Tutaj nie ma żadnej modyfikacji, znaczy możliwości modyfikacji tego. Słuchajcie, no jakby nie patrzeć, no jest to standardowy model SCS-u, tak? No tutaj nie spodziewajmy się bez żadnych DLC, żadnych wystrzałów. Mamy tutaj tą plakietkę, tabliczkę Renault Truck z mocą silnika i tak dalej. To można sobie zostawić, czemu nie? Tutaj standardowo, chociaż jest mało dosyć tych górnych rur. Nie wiem, dlaczego tak mało jest tego, ale okej, ja i tak tego nie używam, więc mi to tam koło chuja lata. Tutaj oczywiście flagi. No i tak, teraz zróbmy sobie spoiler. Spoiler można zrobić sobie dwuczęściowo, jest albo boczny osobno i możemy dołożyć górny, albo możemy mieć górny, zdjąć sobie dolny, znaczy boczny i tak jeździć. Ja to lubię raczej kompletnie mieć, więc zostawiam w ten sposób. Jeśli chodzi o osłony na baki, tudzież międzyosiowe, tutaj mamy Albo odsłonięte, tylko z zasłoniętym tutaj fragmentem w trzech wariantach, czyli ten plastik jasny, albo plastik czarny, albo malowany temat. No i potem przechodzimy do pełnej osłony też w trzech wariantach, tylko ten przedni kawałek się różni. Z prawej, znaczy z lewej strony mamy przy pełnej osłonie jeden pies. Tutaj się nic nie dzieje. Idąc dalej, tutaj mamy jakieś, widzę, nie mamy chyba możliwości założenia rur pod osłony, chyba że pod to, nie, mamy. Jednak mamy. No czyli takie, ciekawe co się stanie, jak zrobię tak, pewnie mi się wyłączy to, dokładnie. Trzeba to wyłączyć, więc to jest coś tam musicie wybrać sobie sami. Co dalej? Tu w ogóle jest pineska, która też stanowi o tym locie powietrza. Nic, żadnych możliwości zmian. I ta listwa tutaj też bez możliwości zmiany. No słuchajcie, skromnie jak skromnie, no standard SCS-u. Aczkolwiek powiem wam, że model wygląda naprawdę ładnie. Jeszcze przejdźmy do tyłu, do końca. Tutaj bez zmian możemy tylko ściągnąć te osłony. No i z tyłu możemy wybrać sobie lampy LEDowe albo standardowe. Ja sobie wezmę standardowe, bo LEDowe za bardzo mi śmierdzą Volvo. Pomimo tego, że wiem, że jest to ta sama firma, jakby nie patrzeć, to jednak chyba zrobimy sobie takie zwykłe, tradycyjne lampy z tyłu. No i jakieś tam chlapacze bez możliwości wymiany ani zdjęcia, więc tyle by było w temacie. To jest spoiler, tak. No i tyle. Tak to się prezentuje, słuchajcie, z zewnątrz. Moim zdaniem na pewno jest to lepiej wykonany model na zewnątrz, na pierwszy rzut oka przynajmniej, niż MAN. To na pewno. Wydaje mi się, że jest większa tutaj dbałość o szczegóły, o jakieś, wiecie, detale zarówno na zewnątrz, jak i w środku. No środek, słuchajcie, no jak pierwszy raz zobaczyłem, to naprawdę, naprawdę szanuję, szanuję, zwłaszcza za tą kierownicę, słuchajcie. Tekstury, jakość tego wygląda bliżej do jakości Scanii, na pewno tego jest, to ma niż do jakości Mana. To bez dwóch zdań. Zarówno z przodu, jak i z tyłu, no zobaczcie. Ja to sobie za chwilę poprzybliżam dla was, żebyście widzieli dokładnie. <clears throat> Ale no mówię, wygląda to na pewno dużo lepiej. Dobra, no słuchajcie, koniec tego pierdolenia bez sensu. Kupujemy ten samochód i zabieramy go na zewnątrz. Ja sobie w ogóle muszę założyć kierownicę. Profil z multiplayera, obojętnie gdzie ja ten samochód stawię. Mam DAFa z konwoju jeszcze. No i tak. No to zakładam kierownicę, bo nie założyłem oczywiście. <laughs> No tak. Jeszcze by trzeba włączyć kierownicę. Niestety, słuchajcie, pogoda jest trochę chujowa, to za chwilę naprawimy do oglądania, bo jest ciemno jak w dupie. Jeszcze stoimy w cieniu. Więc zróbmy tak. Godzinę, powiedzmy, może 12. Dokładnie tak. I teraz powinno być trochę lepiej. Dobra, zacznijmy od środka. Bo tutaj się będzie działo chyba najwięcej ciekawych rzeczy. Uwaga, pierwsze odpalenie. Raz. Patrzcie, jak w ogóle poziom AdBlue spada i rośnie. No dobra, czyli mamy standardowy ekranik Renault, tak jak było chociażby w modyfikacjach. Jak chodzi o komputer pokładowy, po lewej stronie mamy kolejne ekrany, albo możemy go wyłączyć zupełnie, to fajnie. Czyli co tu mamy? Tu mamy, słuchajcie, spalanie. Uwaga, odpalam. Ale tekstury naprawdę są ładne, słuchajcie. Wygląda to naprawdę dobrze. Wszystkie symbole są czytelne, wszystkie napisy są czytelne. Jak tam z tyłu na tym pilocie, pilot do sterowania widzę radio, auto, coś tam tego na dole nie widzę. To jest za symbolik. Ale i tak wszystko jest bardzo ładnie czytelne. No nie, no słuchajcie, wygląda naprawdę dobrze. Zajebiście wygląda. Ale jakby nie wyglądało, to słuchajcie, naprawdę podejrzewam, że całe community by się tak wkurwiło po 3 latach szumnego ogłaszania, że ten samochód, no tu widzicie, radio niestety tak trochę wygląda na outdated niestety, ale dobra, to pominiemy. No ale gdyby ten model nie był dobrze wykonany po tych 3 latach krzyczenia o nim, kurwa, to po prostu ludzie by się chyba załamali i wkurwili, nie? Dobra, co działa, co nie działa, zobaczmy.
Pokrętło od trybu świateł działa. Norma. Kierunkowskazy działają tak jak powinny, nie ma żadnych długich przerw, tak jak chociażby w Manie. Starym, bo w nowym jest ok. Tylko dźwięk wkurwiający tych kierunkowskazów. Takie francuskie, ale to one tak mają. <laughs> Dobra, no wycieraczki podejrzewam, to nie jest żaden tam, zresztą nawet nie wiem gdzie mam na profilu przypisane wycieraczki. Zostaw to już. Hamulec ręczny. Fajnie się strzałeczki zapalają na czerwono. I symbol jest. Dobra, słuchajcie. Dźwięk to nie wiem, czy taki jest, kurde. Dobra, stoimy trochę ciemniej teraz. Jakie podświetlenie jest. W ogóle to chyba musiałbym się przespać. Wyłączę sobie tą symulację zmęczenia na czas tego krótkiego filmu, bo to nie ma sensu. A nie, mam wyłączoną, to dobrze. To nie wiem, czemu mi się tak ekran przyciemnił na chwilę. Nieważne. <clears throat> Okej. A już wiem, bo chmury były. No tak, zapomniałem, że coś takiego tu jest. Dobra, do podświetlenia i tych różnych rzeczy tego typu przejdziemy za chwilę. Światło do jazdy dziennej widzę. Odpalane, znaczy te same z postojowymi są odpalane. Tutaj mamy mijania i długie halogen. Dobra. No, kierunkowskazy ok, tak jak w realu. Słuchajcie, no co tu dużo mówić, no ten model podejrzewam jest wszystkim znany, bo już były naprawdę super modyfikacje z tym trokiem właśnie, więc podejrzewam, że każdy, kto się zainteresował, bardzo dobrze będzie wiedział, co i jak powinno to wyglądać. Dobra, widzę, że jak się zrobi 85 stopni, czy ja zazwyczaj jeżdżę na 81, 82, to zaczynają się robić trochę nieczytelne zegary, znaczy komputer pokładowy. Ale dobra, czyli tak, co mamy, słuchajcie, jeszcze raz teraz pojechać i sprawdzić co i jak. Chwilowe spalanie na szarym pasku. Zmienia się oczywiście w liczbie na godzinę, jak stoimy. Dlaczego mam włączony... A już wiem, dlaczego mam włączony retarder automatycznie. Spoko. Właśnie, warto zauważyć, przy retarderze zapala się niebieskie. Nie jedzie? Nie.
Skrzynia biegów jest wolna w ogóle, ale to jest kwestia mojego przyzwyczajenia. W Volvo mam trochę szybszą tą skrzynię. Dzisiaj oczywiście mamy w dupie przepisy. W ogóle tu chyba mam wyłączony trafik nawet, więc nie ma co się przejmować. Tak, retarder automatyczny z ikonką po lewej stronie komputera. Dodatkowo przy włączeniu manualnym podświetla się na niebiesko zakres obrotów od 1500 do 2300. No. Dobra, co dalej z komputerem? Tutaj stan zbiornika i odległość do tankowania, temperatura oleju, stan AdBlue i stan paliwa w zbiorniku. Ciekawe, jak będą działać, czy będą niezależnie od siebie działać, czy wreszcie AdBlue będzie wprowadzone jakoś, czy jak to jest. Nie sądzę. Podejrzewam, że będą oba te pary schodzić równocześnie tak samo. I ciśnienie w hamulcach, w układzie hamulcowym, w układzie pneumatycznym. Tyle, to jest tyle z komputera. Spodziewam się modyfikacji w najbliższym czasie. Może nie w najbliższym, ale względnie niedługo na pewno się pojawią jakieś modyfikacje. Dobra. No to słuchajcie, testujemy teraz w nocy. Ustawiamy sobie godzinę na przykład, no to może wiecie co? Wyjedźmy w pizdu stąd, gdzieś poza teren oświetlony, bo tutaj będą światła. <clears throat> Godzinę możemy ustawić właściwie. Godzina pierwsza w nocy. I włączam światła. I co? Niewiele widać na tych zegarach, znaczy na tych zegarach analogowych. <clears throat> To podświetlenie zupełnie nie urywa dupy. Powiem wam szczerze. Komputer jest czytelny, wiadomo. I ten prędkościomierz cyfrowy też fajna rzecz. No i dobra. Światła długie dają radę. Ale tak naprawdę to nie ma co tutaj się specjalnie jarać. No to są pewne standardy SCS-u, które oni wkładają do każdego trucka właściwie, więc tutaj i tak się pojawią pewne modyfikacje dotyczące świateł, chociażby tak jak Realistic Headlight Pattern, czy coś tam takiego, co stanowi o chociażby linii odcięcia reflektorów. Inaczej dla halogenu, inaczej dla soczewki.
No i tak, co słuchajcie wam tu jeszcze mówić? No ja myślę, że pojeżdżę tym trokiem, zwłaszcza że ciekawostka i fajna rzecz, bardzo duży plus jest taki, że to nie jest wersja 1.36, tak jak niektórzy oczekiwali czy przewidywali, tylko to jest kolejny jakiś tam mini update, ale nadal w wersji 1.35. To oznacza, że będziemy już teraz mogli tym samochodem jeździć chociażby po fikcyjnej Polsce czy po ProModsie. To jest ogromny plus. Nie musimy czekać na update'y tamtych map, tak jak było to w przypadku chociażby Scanii. Scanii dostaliśmy wersję, nie pamiętam której, ale bardzo długo nie była kompatybilna z promocją, którą to działało na wersji wcześniejszej. No i co? I tyle, słuchajcie. No tak na szybko, zupełnie na spontanie, bo faktycznie się okazało, że ten samochód dzisiaj się pojawił. Więc tak stwierdziłem, że z mojej ciekawości i tak jak wam obiecałem wczoraj na live'ie, zrobiłem film na szybko z prezentacją. Mam nadzieję, że w miarę ją, powiedzmy, jak to się mówi, w miarę wyczerpałem tematy samego modelu w grze. No i cóż, będę sprawdzał, będę testował, sprawdzał, słuchajcie, nie widzę, gdzie jest przebieg ogólny, tak nawiasem mówiąc. Widzę tylko, że tutaj jest 62 km, ale na jednym z ekranów, to nie pokazuje ciągle, tylko na stałe mamy temperaturę i godzinę na dole komputera pokładowego. To będzie trzeba się do tego przyzwyczaić, podejrzewam. Tryb skrzyni oczywiście, automat manual jest pokazany u góry na tym białym pasku i po lewej stronie numer biegu, na którym aktualnie siedzimy. W manualu możemy brutalnie zredukować biegi, zajebać silnik, który jest nowy. Oczywiście w miarę możliwości postaram się tego nie robić. Może posłuchajmy właściwie jeszcze tego dźwięku na zewnątrz, ale tutaj już słyszę, że szału nie ma. No, dźwięki nie porywają, ale to po SCS-ie bym się niczego, jak chodzi o dźwięk, nie spodziewał. Aczkolwiek muszę wam powiedzieć naprawdę, że jestem pod wrażeniem tego wnętrza, tej kierownicy, tych tekstur, w cudzysłowie materiałów użytych tutaj.
I tego, jak to wszystko zajebiście dobrze widać, jakie to jest wyraźne. Swoją drogą, czy... O, to nie ten przycisk, sorry, szukam awaryjnych. Czy tutaj się podświetla ten znak? Podświetla się też na czerwono, fajnie. Właśnie, nawiasem mówiąc, musimy w celach testowych, słuchajcie, zaraz rozpierdolę ten samochód. Bo jak pewnie zauważyliście, a może nie zwróciliście uwagi, przy odpalaniu komputer pokładowy i prędkościomierz, albo tylko prędkościomierz, podświetla się na czerwono. Obstawiałbym, że jest to procedura startu jakaś testowa z bezpieczeństwem, znaczy z testem systemów różnego typu. Dlatego na początku na kilka sekund zapala się to na czerwono, potem się robi białe. Teraz sprawdzimy, czy mam rację i prawdopodobnie przy jakimś tam uszkodzeniu większym ten komputer rzeczywiście się podświetli na czerwono. Gdzie by tutaj jebnąć? Może tu nie będziemy specjalnie... O, widzicie? Pokazuje się nam... Spodziewałem się czegoś więcej, powiem wam szczerze. Mamy uszkodzeń 44%. A pokazuje się tylko czerwona ramka, tak skromna, i jakiś tam znak, no, wykrzyknik powiedzmy, wiecie, trójkącik z jakimś tam stanem awaryjnym, ale właśnie zgasło. Ale dobra, to w takim razie zobaczmy teraz po ciemku jeszcze raz ten czerwony prędkościomierz. O, po lewej stronie stop, kilka różnych ikonek. Słuchajcie, ja sobie myślę, <laughs> zrobimy jeszcze coś. Uwaga. Co to, bez uszkodzeń? Nie, no były uszkodzenia, 100%. Teraz jest stop. Czy ten stop się będzie palił ciągle, czy nie? Tak, nie gaśnie teraz stop, czyli jak jest powyżej iluś procent, podejrzewam 50, to się zapala stop. Oprócz tego trójkąta z prawej strony. No teraz to słuchajcie, już odpalimy, więc takim właśnie akcentem kończymy testy Renault Range T. Pierwszy odcinek zapoznawczy i mówię, ja sobie chyba pojeżdżę tym samochodem. Chyba sobie nim pojeżdżę. Głównie przez to, jak wygląda w środku. Poza tym spodziewam się, mówię, niedługo modyfikacji. Może jakiś low deck, coś w tym stylu. Wcale się nie zdziwię. No i kto wie, czy to nie będzie samochód wymienny może z moim Volvo na odcinku. To zobaczymy jeszcze. Ja wam dziękuję w każdym razie za uwagę.
Mam nadzieję, że ten odcinek wyszedł krócej niż zwykle, bo taki był plan, a pytanie, jak mi to wyszło. Jak się Wam podobało, jak się Wam podoba to, jak ten samochód w tej chwili wygląda, to oczywiście zachęcam do łapkowania w górę. Jak się komuś podobał w ogóle film, to zapraszam do subskrybowania, najlepiej z dzwoneczkiem. I przy dzwoneczku proponuję ustawić odpowiednie okienka, znaczy zaznaczyć, żeby Wam się pokazywały wszystkie informacje, bo niektórym się prawdopodobnie nie pokazują mimo dzwoneczka moje filmy. Nie macie powiadomień, to co jest trochę słabe. Mamy jakieś takie różne sygnały, że ktoś na przykład nie wie, że jest film. No i tyle. Tyle. Ja Was pozdrawiam, dzięki bardzo i widzimy się przy następnej okazji. Trzymajcie się. Do następnego. Na razie.